Mili Państwo, w maju zbiera pszczółka, zbieraj też i ty ziółka. Zachęca dzisiejsze przysłowie i majowa zielenina też sprzyja, bo nieco już odrasta od gruntu i zaprasza, by ruszyć na połów ziół wiosennych, wysoce korzystnych i przydatnych. Bo weźmy taką pospolitą babkę, która przyspiesza gojenie wszelkich ran. Ale to dawniej, w naszych czasach wskazać należy, iż babka wielce podnosi odporność organizmu na infekcje. Pęk liści babki na szklankę wrzącej wody, parzymy dziesięć minut, cztery razy dziennie i kwitniemy. Albo taki czarny bez. Panom pomaga w leczeniu przyrostu prostaty, a panie pozbawia worków i cieni pod oczami. Dwie łyżki kwiatów na szklankę wrzącej wody, parzyć dziesięć minut. Nie mówiąc o tym, że z kwiatów czarnego bzu można także zrobić nalewkę. I tu przepisu nie podajemy, bo przecież słucha nas głównie młodzież i dzieci. Pośród rozlicznych świąt, które trzeba koniecznie obejść piątego maja, kalendarz sygnalizuje Światowy Dzień Bez Makijażu. Jest to święto zarówno pań, jak i panów. Święto pań dlatego, że mają okazję zademonstrować, iż oto, proszę, nie mam na twarzy pudru na grubość palca, a przecież jak młodo wyglądam. A dzień bez makijażu jest także świętem panów, którzy mogą się wreszcie przekonać, jak koleżanka biurowa wygląda naprawdę, bez warstwy światowych osiągnięć kosmetyki na twarzy i we włosach. Zawsze jest to zaskoczenie, ale raz przyjemne, a raz nie. Co zrobić? Historia doprasza się, by przypomnieć, iż to właśnie piątego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku Vint Cerf i Bob Kahn, dwaj informatycy, w swoim raporcie po raz pierwszy w historii użyli słowa internet. Przyjęło się, choć nie od razu, podobnie jak sam wynalazek internetu. W nawiązaniu sprawdziłem, co internet mówi o słowach, które niby występują w polszczyźnie, są nawet uczęszczane, ale Polacy nie bardzo wiedzą, co jedno czy drugie słowo oznacza. I tak, ponoć nie rozumiemy, co znaczy rachityczny, afront, adekwatny, wysublimowany, co znaczy zdzierżyć, co znaczy impertynencki, co znaczy apodyktyczny, co to takiego odium, czy co to takiego konterfekt. Sam w tym zestawieniu również trafiłem na słowo, którego znaczenia nie rozumiałem, a brzmi ono basifobia. Wiedziałem, że lęk, ale nie skumałem przed czym. Otóż basifobia jest to paniczny lęk przed chodzeniem. Ale skoro wstałem dziś rano, by gadać do Państwa przez radio, więc basifobia na razie mi nie grozi. Oddycham z ulgą, Wiesław Kot.